No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Jak widzicie, opatulony jestem całkiem nieźle. Troszkę dzisiaj chłodno, ale, ale idziemy tutaj. Widzicie co jest? Widzicie. Oczywiście, że jest to pole, pole cebuli, na którym tutaj Martyna <laughs> wojowała niesamowicie i przepiękne rzeczy tutaj wychodziły zarówno jej, jak i mi. Także trzeba tu wrócić, tak? Trzeba tu wrócić. Póki jest widno, będziemy chodzić i szukać w tym terenie, gdzie najwięcej chodziliśmy, jakichś mijaków. Na pewno coś się znajdzie. A później będziemy szli wzdłuż pola, bo to pole sięga tam daleko za horyzont. Także trzymajcie kciuki za dzisiejsze wykopki, oglądajcie do końca, subskrybujcie kanał, łapa w górę i lecimy. No i jak widzicie, ja mam pierwszy dołeczek, kolorek, ale delikatnie tam mi żelazem feroczek wskazywał, a tam idzie sobie Martyna. Witamy Martynę. O, no dobra, na szczęście uznajmy. Lecimy. A teraz patrzcie, moi drodzy, na jedno machnięcie dwa naprawdę ciekawe sygnały. Raz. Tu trochę głębiej i niżej, a tu? Tu płytko i wyżej. Tu myślę, że będzie moneta. Tak przeczuwam. Zobaczymy. No i mamy, mamy, moi drodzy, mamy i się okazało, że to są dwie monety w dwóch dołkach na jedno machnięcie wykrywacza. Przeszedłem cały rządek, jeden sygnał, tylko ta klamerka praktycznie. Ale już wam pokazuję, bo jedno to może być, kurde, to jest naprawdę coś naprawdę fajnego. No i patrzcie, moi drodzy. Jeden tutaj. Duży jakiś moniak i wydaje mi się, że jest to srebro i to naprawdę głęboko wybite. A tu drugi moniak, jakiś mniejszy. Nie wiem, może August będzie? Czy coś w tym stylu? Poczekajcie chwilę. Oczyszczę jedno i drugie, żeby wam pokazać, bo <laughs> jak widzicie, naprawdę, kurde, no dwie monety na jedno machnięcie to może raz w życiu mi się zdarzyło. No i patrzcie, moi drodzy, ta pierwsza u góry, bardziej zielona, jest boratynka oczywiście, szeląg litewski Jana Kazimierza. E, I jest to moneta właśnie przed chwilą przeze mnie wykopana. Jeszcze wam pokażę z drugiej strony. O, widać tutaj jeźdźca na koniu, super. E, druga boratynka tutaj to jest boratynka Martyny. Właśnie w tym samym czasie praktycznie wykopaliśmy i już widzieliście na ekranie. Kurde, piękne, ale to przepiękne srebro. Czekajcie, odwrócę tylko w dobrą stronę. O, patrzcie teraz.
Nie wiem, co to jest za srebro, ale pamiętam, że takie dwa klucze to chyba miał Stefan Batory w swoich monetach. Ale chyba tylko w szelągach. Nie pamiętam, kurde, muszę, muszę sprawdzić. Ale zobaczcie, jaka patyna. Dosłownie czarna moneta i z drugiej strony coś widać, ale mało. Przez to, że jest taka ciemna i to srebro nie wyszło do wierzchu, może to i nawet, nawet lepiej, przez to, że ma taką piękną patynę, no to widzicie, że moneta jest przepiękna, jakieś sreberko, kurde, szesnastego wieku chyba na pewno. No kurde, <laughs> ja pierdzielę, no coś przepięknego, coś przepięknego, ale znowu się tu zaczyna. Znowu się zaczyna tutaj bailando. Trzy monety, jakieś dwadzieścia pięć minut chodzenia, jedno srebro, wybitne. Lecimy dalej, bo już Martyna ma kolejny sygnał, <laughs> lecę za nią. No i patrzcie, moi drodzy, jest monetka w bryłce. Chodzimy tutaj tym naprawdę bardzo ubitym, już noga boli od pobijania łopaty po pierwszych kilku dołkach. No ale trzeba, trzeba, bo tu jest normalnie zasięg taki, że lepszego chyba już nie będzie. A teraz monetka jest rozpieczętowana i będzie boratynka. Jeśli to nie boratynka, no to wam pokażę i, i się poprawię. Ale podjarany tak jestem tym srebrem, kurde, wy już wiecie, co to jest na sto procent, bo wam na pewno napisałem gdzieś na ekranie. O kurde, no wiecie, no to jest, to są jednak emocje. Wracasz trzeci raz w to miejsce i trzeci raz srebra wychodzą takie piękne rzeczy, że szok. Lecimy dalej, po następne. A teraz, moi drodzy, mała plombunia wyskoczyła z ziemi. Raczej nic specjalnego. Jakieś tam znaki są, ale nie jest to to, czego szukamy. Lecimy po monetki, lecimy sobie na tę stronę teraz pola, bo tam bardzo dużo jeszcze cebuli leżało i my tak naprawdę na prawo od tego słupa w ogóle nie chodziliśmy, także nowy kawałek terenu, zupełnie nieprzechodzony przez nas i duża, duża nadzieja. No i wiecie, co wyskoczyło, moi drodzy? Poczekajcie, włączę może już latarkę. Wyskoczyło właśnie jakieś sreberko. Na sto procent sreberko, jak tylko z bryłki wyciągnąłem, to wiedziałem, z tego względu, że jest tak cieniutkie, że to idzie po prostu od razu rozpoznać taki płatek. Ale co to jest? Co to może być? Jeszcze nie wiem, ale zaraz się dowiem. No i patrzcie, moi drodzy, troszeczkę trzęsie mi tą kamerą, ale widzicie G i A w środku, a to znaczy Gustaw Adolf, mamy szelonga. No ze srebrem to ma mało wspólnego, moi drodzy, bo tak jak pamiętam, to jakieś zero przecinek sto dwadzieścia pięć zawartości srebra ma. Także niedużo, niedużo, aczkolwiek cieniutkie, ładne.
Patynka super, zieloniutka, no właśnie, zielona. Srebro nie zachodzi taką zieloną patyną, tylko zwykle właśnie taką czarną, jak przy, przy, tym, przy tym Stefanie Batorym. Mówię teraz Stefan Batory, bo prawie że jestem pewny, że to jest to, będąc na wykopkach, aczkolwiek potwierdzenia jeszcze nie mam, które wy dostaliście w napisie, więc jeśli gadam głupoty, no to nie zwracajcie uwagi. A teraz mamy Gustawa Adolfa na sto procent. Super. Przyszedłem Martynie pokazać to, co ja znalazłem przed chwilą, bo znalazłem właśnie taką dziwną blaszkę, cieniutka. Jakieś takie, nie wiem, gwiazdka po środku, ozdobne coś, ale wygląda to całkiem, całkiem niegłupio. A Martyna ma szeląga Augusta trzeciego Sasa, tak? Tak jest. Bardzo ładny, nawet widać te literki. Super, patynka zdrowa. No tak jak widzieliście, jeśli oglądaliście poprzedni odcinek do końca, no to rzeczywiście te stany tutaj na tym polu są zdumiewająco dobre. Co jeszcze? Góra od klucza i kuleczka. Kuleczka, no taka dziwna kulka. No ale niech będzie, na pewno ołów. Super, kolejne rzeczy. W kolejnym dołku, moi drodzy, duży, ale goły guziczek. Takie coś. I Martyna ma jakąś monetę dużą podobno, to zaraz się stykniemy i, i wam pokażę, co Martyna teraz znalazła ciekawego. A teraz, moi drodzy, tak, Martyna właśnie kopnęła przed chwilą sygnał, chwilę przed przerwą, którą właśnie sobie zrobiliśmy. Jest dziurka od klucza, ładniejsza trochę. No i tutaj, tutaj, moi drodzy, jest monetka. Jest jakaś większa monetka, trzymaj te. O. Ale jak widzicie, zupełnie nic nie widać, aż się tutaj błyszczy od tego osadu. Bardzo gruby osad, ale idealny, idealny po prostu, żeby czyścić go ołówkami. Także produkty do czyszczenia oczywiście w linku w opisie. Filmy na moim kanale są, jak czyszczę monety, playlista ołówki Agoranum. Jakby ktoś chciał, to niech sobie zobaczy. A tutaj moniak jakiś większy, ale jaki? Nie wiem, może trzy krajcary, może coś innego. Oczyścimy, zobaczymy, wrzucimy fotkę jak się uda i napis na dole ekranu. No i super, kurde, kolejna moneta, jakaś fajniejsza, elegancko. Moi drodzy, jeszcze wielka, wielka do Was prośba i news. Myślę, że dla moich stałych widzów zwłaszcza fajny news. Wiele osób pewnie czeka na takie rzeczy, szuka takich rzeczy i ja właśnie wyskoczyłem z taką inicjatywą. A właściwie to jest bardzo duży projekt mój w głowie, który już się tam gdzieś od bardzo dawna, e, bardzo dawno temu zaczął i myślę nad tym od dawna i ten projekt ruszy już niedługo. Słuchajcie, mam do Was prośbę. Zasubskrybujcie mój kanał. Oprócz tego oczywiście inny mój kanał, który właśnie powstał. Ten kanał ruszy pełną parą w bliżej nieokreślonym czasie, ale niedługo. Niedługo ruszy i będzie tam naprawdę, naprawdę bardzo dużo bardzo merytorycznych treści, wyłącznie, wyłącznie po samej nazwie możecie się domyślać co mniej więcej, bo myślę, że naprawdę Was zaskoczę tym kanałem nowym.
Ech, także co, chciałbym ten nowy kanał rozbujać jak najbardziej. Sami dobrze wiecie, że e, wasze tutaj lajki, komentarze, suby, dzwoneczki, to wszystko wasza aktywność e, pomaga mi w rozwijaniu się, spełnieniu też swoich marzeń, swoich celów. Także bardzo, bardzo wam za to jestem wdzięczny, co jest dotąd i to, co jest przede mną, przed nami wszystkimi. Także subskrybujcie ten nowy kanał, link do niego macie w opisie. Znajdziecie od razu, także klikajcie w opis, patrzcie co tam jest i subskrybujcie z dzwoneczkiem. Za jakiś czas ruszą tam treści naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. I co? No mam nadzieję, że wam się taki pomysł podoba, także jeśli wam się podoba, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Może i wy będziecie tutaj jakimiś współautorami niektórych treści, ale też i pomysłodawcami, bo wiadomo, jeden człowiek wszystkiego nie wymyśli i nie przemyśli. Także wasza pomoc jak najbardziej mile widziana. Piszcie, co o tym myślicie, piszcie, co byście chcieli dokładnie tam też widzieć. Może o niektórych rzeczach nie pomyślałem, a samemu bym chętnie takie rzeczy robił. Także dajcie znać koniecznie, wbijajcie i lecimy dalej. No i patrzcie, moi drodzy, kolejna moneta. Duża, duża moneta, ale jaka? Muszę się na chwilę wyłączyć, troszeczkę oczyścić i zaraz do was wracam. No chwilę musiało zejść, zanim ja się temu przyjrzałem, zanim ja to zidentyfikowałem, bo jakoś dziwna taka, dziwnie jakoś to zeszło z tej monety. Jak dziabnięte przeze mnie, ale dziabnięte na sto procent nie było. Może dziabnięte było jakoś niedawno. W każdym razie, no odeszło z tej monety trochę patynki i jest to bardzo, ale to bardzo zajechany grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego. Tak myślę, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo raczej nic innego to nie jest, patrząc po napisach otokowym i, i słowie, <coughs> przepraszam, Grossus. Także mamy tutaj Grossusa Stanisława. No i patrzcie, moi drodzy, urobek odebrany od Martyny. Ta najciemniejsza tutaj, to przed chwilą ja kopnąłem. Chyba boratynka, nie jestem pewny. Tu boratynka, tu boratynka, dwadzieścia groszy, groszy współczesne i kuleczka. No, kolejny urobek zebrany, raport oddany i lecimy po następne. A teraz, moi drodzy, kolejna moja monetka. Tym razem i mamy szylonga Augusta trzeciego Sasa. Bardzo ładna patynka, super. Widać tutaj grubasa naszego, naszego Sasa Augusta. Super, kolejna monetka, bardzo ładnie tutaj patynka się uchowała. No wy tego nie widzicie, bo nie widzicie, bo z flashem no to jest, jest jak jest, natomiast będzie oczyszczona i wiadomo, będzie wstawiona. Jak nie tu, to na Facebooku, na moim blogu, także zapraszam też was, też was tam. No okrągłe jest, ale moneta to nie jest, tylko jest to guziczek, tak jak widzicie, całkowicie goły, nic tutaj na nim nie ma. Może kiedyś było, ale się wytarło, ale i tak nawet w to wątpię. Kolejna monetka i kolejna boratynka, proszę bardzo, widać tutaj Jana Kazimierza. Ładna boratynka, super.
Wykopane, moi drodzy, i od razu tylko się schyliłem i zobaczyłem okrąg i mamy tutaj boraksika. <laughs> Mówię boraksika już na zaś, bo już się właśnie tego spodziewam, aczkolwiek zaraz się wam włączę. Słabo, ale widoczna jest boratynka, moi drodzy, kolejna i to nie wiem, już będzie chyba piętnasta moneta, czy któraś, może nawet powyżej piętnastu monet dzisiaj, a razem wykopane. No coś pięknego, coś pięknego. Mega. A teraz taka blaszka, ale jak wiecie, zawsze przecieram takie blaszki, tego typu rzeczy, żeby upewnić się, czy to nie jest może coś jednak innego i jest. I jest to chyba kawałek naparstka, tak moim, moim zdaniem. Żeby oczywiście nie było, że tylko ja kopię, no to Martyna też ma fajne tutaj jakieś rzeczy. Tutaj co masz? Boratynka.
Boratynka, no.
Widać szeląga litewskiego. A tu guzik jakiś, ta?
Mhm, zwykły gaciek.
Zwykły? Zwykły gaciak mówisz. No to trudno. Zwykły gaciak. Tyle, tak? No to zapraszamy Was w takim razie na podsumowanie dzisiejszego odcinka. No dobrze, moi drodzy, przyszedł czas właśnie na to podsumowanie, o którym Wam mówiłem. Brakuje tutaj dwóch monet, my już zaczęliśmy je czyścić, dlatego one się teraz moczą w płynie do osadu. Także to wymaga trochę czasu, niech one się moczą, bo tam syf jest przeogromny. I teraz tak, tutaj końcówki klucza, dwie plomby, jakaś taka zapinka czy coś w tym stylu, guziczek, jedna boratynka, druga boratynka, gaciak, August trzeci Sas, boratynka, ładna boratynka. Tu nie wiadomo co, może jakiś szeląg też, ale naprawdę nic, a nic na nim nie widać, niestety. Tutaj jest chyba boratynka, guzik, tutaj bardzo ładny szeląg Augusta trzeciego Sasa, boraksik, boraksik, tu chyba też i tutaj ładny Gustaw Adolf. Zobaczcie, o, tak to wygląda. No i oczywiście to sreberko, które niestety do czyszczenia się w ogóle, moi drodzy, nie nadaje, a z tego względu, że jest to bardzo, bardzo słaba jakość srebra, bo jest to wolne miasto Ryga, tysiąc pięćset siedemdziesiąty siódmy rok. No, także tak to, moi drodzy, wygląda. Jak dobrze policzyłem, to chyba szesnaście albo siedemnaście monet dzisiaj wpadło, także naprawdę, naprawdę trzeci wypad z Martyną, czwarty w ogóle na tym polu, w jednym miejscu tak naprawdę. I tam dalej sygnały są i podejrzewam, że jeszcze może koło trzydziestu monet nawet wyjść, jak się przyłożę i naprawdę, no wiadomo, że z każdym wypadem będzie teraz coraz mniej. Natomiast jeszcze tam z jednej strony jest w ogóle nieprzechodzone, także jeszcze, moi drodzy, będzie odcinków na pewno sporo z tego miejsca.
Także co, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Pamiętajcie o tym, co Wam mówiłem, o tym drugim koncie. Wbijajcie, subskrybujcie również. No i co, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!